Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan, a to jest drugi odcinek z Total War Warhammer kampanii Krasnoludów. Lecimy dalej i powiem wam tak, pierwszy odcinek przyjęliście moim zdaniem przynajmniej bardzo, bardzo pozytywnie. Napisaliście mi mega dużo porad. Pierwsza chyba najważniejsza to to, żeby uważać z kusznikami i nie przestawać strzelać, jak już moi ludzie są przy wrogu, ponieważ ja też swoimi kusznikami, czy to katapultami, wszystko jedno, też ranię swoich ludzi, więc to na pewno wezmę pod uwagę. I też daliście mi do zrozumienia, że po prostu te błędy tutaj w mowie orków to po prostu jest specjalny zabieg, żeby po prostu pokazać, że ci orkowie to po prostu debile. No i tak, to jest tyle.
Throne bearers, let's
Też pisaliście mi dużo różnych rzeczy, że na przykład jak tu mam już koszary, raczej koszary klanu, to już tutaj w Srebrnej Drodze, czyli na przykład tutaj w filarach Grungiego i w górze, nawet nie będę próbował tego przeczytać, już tych koszarów nie muszę budować, bo wtedy mogę i tak czy siak tutaj rekrutować.
the High King
No i właśnie, teraz mogę się chyba ruszyć, mogę się ruszyć i myślę, że zaczniemy tym razem od dobicia tutaj tego gościa, który wam tutaj próbuje uciec.
move in. We mark another
Więc od samego początku będziemy mieć tutaj bitwę. Niektórzy pisali mi, żebym uważał na swojego lorda i nie szedł nim za bardzo do przodu. Ale ja tam rozmawiałem z Lukasem i on mówił, że jednak tym lordem trzeba w tej przynajmniej części, że niby w poprzednich częściach to było niebezpieczne, ale tutaj ten lord jest na tyle silny, że powinienem pójść i nim atakować cały czas. Też zmieniłem troszeczkę ustawienia, jeżeli chodzi o grafikę, już nie jesteśmy na grafice na ultra, tylko na wysokiej, ponieważ jak nagrywałem multi z Lukasem, tak, będzie multi z Lukasem, prawdopodobnie w poniedziałek zaczniemy tą serię, to niestety mój komp nie wytrzymał i się przegrzał. Nie wiem, czy to przez to, że jest po prostu bardzo, bardzo gorąco dzisiaj, czy po prostu właśnie to było za dużo nawet jak na mój komputer, który no, nie chwaląc się, jest nawet dobry, przynajmniej jeszcze. Więc musiałem troszeczkę zmienić te ustawienia na troszeczkę niższe. Bardzo ta gra nie ucierpiała, czyli grafika bardzo nie ucierpiała, cały czas to ładnie wszystko wygląda, ale przynajmniej mapy się dużo, dużo, dużo szybciej wczytują. Może to pierwsze wczytanie nie jest takie jakieś szybkie, ale potem każde kolejne jest naprawdę bardzo, ale to bardzo sprawne. No i dobra, mamy tutaj bitwę. Też pisaliście mi, że na przykład tutaj właśnie normalne jednostki do tej żółtej linii mogę ustawiać tutaj na tym pierwszym tym, a na przykład takich górników mogę sobie ustawić aż tutaj tak daleko, aż przy prawie samym wrogu, więc w sumie to też jest nawet fajne. Dobra, ja sobie rozstawię to coś w tym stylu, że ustawię gdzieś tak tutaj katapulty, Lorda to trochę bliżej, bo chciałem nim pójść tam, żeby troszeczkę też pozabijał, żeby podlevelował, bo to jest jakaś prosta bitwa, która nam dużo nie tutaj nic złego nie zrobi, więc powinniśmy dać radę. Tych sobie ustawmy w jedną grupę, kuszników sobie ustawmy w drugą grupę.
No i myślę, że możemy rozpocząć tą bitwę po prostu. Zobaczymy, czy oni nas zaatakują. Jeśli tak, no to po prostu zrobimy jedną wielką jesień średniowiecza z tyłka.
Nadciągają wrogie posiłki!
Dobra, cicho być gościu, lecimy po prostu. Poczekamy tu jeszcze chwilę kusznikami. Górników sobie na bok tutaj ustawimy do obrony katapult. Tych to była grupa pierwsza, możemy wysłać już na nich. A druga grupa już by mogła powoli zacząć strzelać. I lordem sobie też powoli pójdziemy do przodu. Tu nasz lord zdobył sobie właśnie ten młot Karak Dras, który daje minus 58 ataków w zwarciu i minus 22 siły broni. Czas trwania 33 sekundy, więc jakiegoś lorda wroga będziemy mogli bardzo, bardzo łatwo w taki sposób właśnie rozwalić. Nie widzę tutaj, żeby był jakikolwiek lord wroga, co jest troszeczkę słabe, bo miałem nadzieję, że jednak takie coś damy radę zrobić. Dobra, kusznicy, kusznicy, wy tamtych nawalacie, to tak możecie, tych zostawcie, a wy panowie wszyscy tutaj, tak samo nasz lord, to jest szybka bitwa, ja ją w sumie mogłem po prostu rozegrać z automatu i takie mniejsze bitwy myślę, że mogę z automatu robić. W sumie napiszcie mi w komentarzach, jak myślicie, takie mniejsze bitwy z automatu, czy po prostu każdą bitwę rozgrywać. Ja myślę, że jednak te mniejsze bitwy mogą być rozgrywane z automatu, bo po prostu no one nie są aż tak ciekawe, a po prostu będzie to dużo, dużo więcej na odcinku każdym mogę zrobić, tak? No i tutaj już praktycznie końcówka tego wszystkiego. Dobra, kusznicy nie są na tutaj staną, nie, już nie strzeliwują. Ci biegną, ale to już dużo nie zrobią. Tam jeszcze widzę katapulty moje nawalają, coś tam jeszcze umiera tego wroga. No ale już inaczej tam nie będę podbiegał do nich, bo jeszcze dostanę ze swoich, moi ludzie dostaną. A niech te katapulty jeszcze, co tam jak mają zasięg, niech próbują, jeszcze kawałek mają tutaj, więc o, zaczęli się cofać, w sumie dla mnie dobrze. A, i pewnie będą jeszcze w moich ludzi strzelać teraz. No dobrze, dobrze, katapulty ich po prostu rozwalą. I wyślimy jeszcze swoich kuszników teraz na nich. I zaraz pewnie te zaczną uciekać. A, kogo tu gonię? Jakie to jest śmieszne, patrzcie. O, i dopadli go. A się fajnie wyjebał. A, dobra, to chyba tyle. O Boże, ej, a wy skąd tu? Ja pierdzielę! Wy, nie, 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 wy, w tą stronę, dawać, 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 a wy wiecie, kurde, gdzie wy lecicie?
Move to attack!
A, bo oni tu posiłki mieli, kurde, żebym tego nie zauważył. Ale źle, ale źle z mojej strony. No dobra.
Vengeance!
Dawać, dawać, panowie, biec, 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 biec. Szybciej, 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 dobra, cofać się. Wy macie jakąś tutaj walki w zwarciu, dobra, walka w zwarciu. Wy przestańcie strzelać tam. Też walka w zwarciu.
Grudge thrower!
Wy spróbujcie mi tutaj na to przywalić. Myślę, że dacie rady nie strzelając w swoich, ale tu jest to strasznie otoczeni. Dobra, rozwalimy szybko to, a potem tam pomożemy.
Thrower!
Clans unite!
Dajmy tutaj z młota, zmniejszymy im atak. Dobra, ale ci prawdopodobnie umrą. Trochę niebezpieczne jest to, co robię, że strzelam tutaj z katapult, ale myślę, że damy radę.
Grudge thrower! The might of Warriors!
Niech tam lord leci. Ej, Boże, skąd oni te posiłki mieli?
Quarrelers! This is a reckoning!
Tak sobie właśnie myślałem, że dlaczego jeszcze się tam, że dlaczego się to jeszcze wszystko nie zakończyło, co nie? Już wiemy dlaczego.
This is the age of
Zobaczymy, jak oni strzelają, czy oni w ogóle w dobrym miejscu strzelają. Patrz, jak tu lord wszedł. I jak ja mam tym lordem nie wbijać się? Patrzcie, patrzcie, co on tu robi. Przecież to tu czołg.
all have run thrower!
Dobra, ale wy może przestańcie strzelać.
Shall we halt? Satisfy the grudge!
Niech ta grupa się odłączy, już tu leci w tą stronę. Jak tam lord z HP? Dobrze, ma dużo. To niech tam expi, niech expi.
By King Thorgrim
Patrzcie, jak tu i walnie z młota raz, walnie dwa i tyle. Te jednostki by się zdało ochronić, ale chyba już niestety one stąd nie dadzą rady się uciec.
Bring the throne to the glory hold!
Co jest? Mhm. Ja z jakiejś formacji obronnej. Aj, moi ludzie uciekają jedni.
It is a reckoning!
Dobra.
For the Karaz!
Okej, tutaj też widzę, ci uciekają. Ci wchodzą.
Dwarf warriors!
Dawać, próbujemy okrążyć, może z drugiej z flanki uderzymy.
No, Kazoo! Nothing can stop us! There is no greater authority!
Rzuć ten czar znowu.
Dwarf warriors!
Podoba mi się ta bitwa. Przyspieszymy trochę. Okej. Ci uciekają, no niestety uciekają. Dobra, jest zwycięstwo.
Let me yes!
Za dużo ich tu już nie wytnę. O, tu jeszcze uderzył ich. Czy to moich uderzył?
The might of Karaz-a-Karak!
On też moich bije.
We are relentless!
Lordzie, porąbało ci się?
Want those dwarfen legs! For the ancestors!
Tu jeszcze kilku zabijemy. Dobra, już nie będziemy się bawić. Najwyżej ich normalnie dokończymy teraz. No powiem wam, że jakby nie, troszeczkę zrąbałem z tym, że nie widziałem o tych posiłkach, co nie? Ale chyba żadna jednostka mi nie umarła, więc mogę je wyleczyć po prostu. I na pewno trochę mój bohater na pewno expa zdobył. To jest pewne. A bardzo dobrze, to poziom mi chyba tu dużo daje, bo tam widziałem, jakieś umiejętności można fajne wybierać. W sumie pewnie jeszcze nikt nie gra za dużo z krasnoludami, żeby mi powiedzieć, które umiejętności są najlepsze tutaj. No ale jakoś damy radę.
Dobra. Niech się to wczyta. I jakie to są straty? 123 straty, tutaj on 369, ale lordów nie widziałem, co nie? Nie było lordów chyba. A przydałoby się, bo bym chciał lorda jakiegoś zabić, może bym jakieś więcej expa dostał, czy coś takiego. Gdy zabrzmi róg. O, już nie dali mi poczytać. A szkoda. Powiem wam, już tak pograliśmy chwilę z Lukasem na multiku i no już coś tam zaczynam kapować. Nie powiem, którą frakcją grałem, żebyście to mieli jakąś tam niespodziankę w poniedziałek. Oczywiście inną niż Krasnoludy, bo Krasnoludami już tutaj solo serię robię, więc tam sobie już na multiku co innego wybrałem. Fajnie mi się tą inną frakcją też gra, chociaż mam nadzieję, że tutaj Krasnoludy bardziej mi podpadną do gustu, bo jednak Krasnoludów zawsze lubiłem jako w ogóle cała nacja, tak dalej, więc myślę, że mam przynajmniej taką nadzieję, że będzie mi się to dobrze grało. Nie no, bez kitu. Jeśli on tak się będzie cały czas długo wczytywał następna bitwa, to ja naprawdę nie będę robił jakieś cięcia czy coś w stylu. To wtedy zawsze to będziecie mieć, nie wiem, odcinek nie codziennie, tylko co 2 dni, bo będę musiał jeszcze to renderować, a to wtedy zawsze dużo dłużej schodzi. Ale zobaczymy, zobaczymy. Ta pierwsza bitwa zawsze nam się tak długo wczytuje, a potem już jest lepiej. Dobra, zdobyte zdecydowane zwycięstwo było. Hajsik, hajsik, mało łupów, no ale co zrobić? Zyskano poziom, ok, poziom trzeci, super. Zawsze to jest to. Dobra, i teraz albo tak, wypuść jeńców, albo strać jeńców. O, hajsik czy dyscyplinka? W sumie nie wiem, czy pytałem się was o to, co lepiej zrobić. Chyba nikt mi nie napisał tego. Wypuścić jeńców, czy stracić jeńców? O, no tu hajs by się przydał chyba, ale to nie masz tak dużo do budowania tak na razie. Dyscyplinka mi się tym razem wezmę sobie. A, ja to... Miecz oprawcy! Umiejętność miecz oprawcy, co mi to daje? Efekty umęczone 17 sekund, minus 34 ataków w zwarciu, 24 prędkości, nie można się poruszać. W sumie spoko. Ale to czekajcie, to teraz ja tutaj mam dwa takie dwie broni sobie po prostu, co nie?
Retake the realm!
Tak, mogę albo to, albo to wybrać. Co by było lepsze? To robi większe straty, jeśli chodzi, a czy więcej zabiera ataku. A zostawmy sobie ten młot na razie, myślę bardziej młot pasuje do krasnoludów. Ale dobra, zdobyliśmy to czy nie? Nie, nie, nie zdobyliśmy tego. Jaki to jest garnizon? Trochę ich jest. Ciekawe, czy powinienem ich gonić.
Ready?
Ale chyba w tym odcinku, a czyli w tym odcinku, w tej turze ich dogonić nie mogę już.
This is not in the Damaskron.
Dobra. Technologia się robi. Co tu jeszcze mamy? Opis frakcji, nie, skarbiec. O, hajsik leci. Dobra, jakie tam były te urazy? Zdobyć i zajmij następną osadę. Aha, filary. No dobra, czyli tak się to będę mógł zrobić. Tu co buduję? Koszary na drugi poziom. Dobra, ale tu mi się widzę, że mam bardzo niski ład publiczny, więc myślę, że kolejny budynek to może być nawet ten budynek, który da mi troszeczkę do ładu. A, tutaj każdy ten budynek daje do ładu, znaczy coraz więcej potem.
Tu przychody, tu rozwój. O, rozwój też by był ważny. Jakie tu jeszcze mogę jednostki? A tutaj, kuźnie, tak? Zabójcy, z tego co pamiętam, są bardzo dobrzy na takie większe jednostki. Co też by było fajne. No, czekajcie, tu mam w ogóle swój ten. O, co by tu można robić? Co to jest? Warsztat oblężniczy. To bym chciał. Mściciele, gromowładni, działo. A gdzie są te działa ogniowe? A gdzie są te takie poczwórne? Te działa, to chyba te są, co nie? Tak. Dobra, niedługo to też będziemy mieli. Dobra. Pójdźmy turę, zobaczymy, co się stanie. Czekajcie, co jeszcze? Aha, punkt umiejętności, dobra. Okej. Mamy dwa punkty do rozdania. Myślę, że wiardowiec będzie bardzo dobrym pomysłem, bo nie będę mógł się teraz dużo szybciej poruszać. Tu mamy szansę na przechwycenie armii wykorzystującej podziemną drogę. Aha. A spaczenie. Wpływ aury postaci na dyscyplinę. Siła broni przeciwko zielonoskórym. To też by było dobre. A tutaj dużo dyscyplinki. Myślę, że dyscyplina też będzie dobra, bo z tego co słyszałem, jak dyscyplina jest niska, to po prostu już uciekają, tak? Więc dobrze by było, jakby właśnie tego nie robili.
Jedna z frakcji chce zmienić stan waszych relacji.
Co jest? Pakt o nieagresji. Z kim? A, z tym z góry. I czy mi zapłacą za to, tak? Ej, to w sumie możemy zrobić sobie pakt o nieagresji z nimi. Bo i tak na razie z krwawymi włóczniami będę walczył, tak? Oni mają bardzo dużo ziemi. Więc jak na razie może tak być. Tak, przyjmuję ofertę, czemu by nie, za darmo hajsik dostaliśmy. A, to też są krwawe włócznie. Uuu, z drugiej strony tutaj podchodzą.
Zielonoskórzy. Barbarzyńska rasa morderców pragnących tylko przemocy. Podczas rozmów z nimi warto mieć broń w pogotowiu.
Dobrze, też tak zrobię. No, aha. To jest ten, który mi uciekł, tak? Ale to już chyba tak daleko go nie będę gonił.
Good.
Zastanawiam się, czy czasem tego nie zaatakować.
Grimnir's axe thirsts.
Dobra, nie jest ich tak dużo. Możemy atakować, myślę. Tak, stoczmy bitwę. Czemu by nie? No chyba bitwy są najlepsze w tej grze. No tak, no wiadomo, tam cała ta otoczka tutaj budowania budynków, różne takie rzeczy i tak dalej, podbijanie, ale bitwy chyba się najlepiej tutaj rozgrywa i tym razem przynajmniej postaram się, żebym znów nie dostał takiej tutaj, jak w ostatniej bitwie, gdzie mi weszli po prostu na plecy, to kompletnie jeszcze chwila i by mi weszli na moje te katapulty. Dobrze, że się kapnąłem, że w ogóle takie cokolwiek jest. Byłem jeszcze im pozwolił chociaż chwilę dłużej tam podejść, raczej jakbym chwilę dłużej zostawił katapulty w jednym miejscu, no to bym miał ich po nich prawdopodobnie. A tutaj widzę, że nie ma żadnych posiłków, więc powinno być ok. Dobra.
Ja wiem, że dziwne. Na multiku jak grałem, to troszeczkę szybciej się wczytują te bitwy. A tam dwie osoby muszą się wczytać. No ale nic. Zaraz będziemy mieli. I zaatakujemy. Krasnoludcy wojownicy, pancerz i tarcza, obrona przed szarżą dużych, dużych wrogów. Super. Okej, już czytane jest, więc możemy powoli się zaczynać tutaj bawić. Dobra, więc teraz tak, no tych sobie zostawię gdzieś tu z tyłu, sobie czasem nie ucierpieli, tak samo ci. Kusznicy i to wszystko do przodu.
Greater authority!
Wezmę tych i tych pod grupę A, a czy pod pierwszą. Tutaj jednych tak.
Dwarf warriors! For the ancestor!
Jedna grupa, druga grupa, katapulty do przodu. O, druga grupa troszeczkę bliżej. I trzecia trochę bliżej. I dobra, i możemy rozpocząć bitwę. Ile ich tam jest? No jest ich trochę. Generała chyba nie mają, co nie? Czemu oni się zawsze odwracają? To mnie trochę dziwi. Dobra, czekajcie. Zobaczymy. Nie, generała nie widzę. Dobra, więc po prostu nawalamy. Co to jest?
Kill is ours!
Piechota z mieczami, z włóczniami, z włóczniami. Orkowe chłopaki, gobliny, dobra. No nawalać, nawalać.
You command!
O, lecą, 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 lecą. I patrz, jak pięknie. Dobrze, dobrze, ładnie. Czy już kusznicy?
Quarrelers!
Jeszcze nie mają zasięgu, dobra.
Fire on the foe!
Oszczelać ich po prostu.
For the Karaz Encore! For Grim Grudge Warriors!
Dobra. Tymi też tutaj podejdziemy, a tymi podejdziemy od boku. Sflankujemy.
Select target!
Dobra. No kilku tam już umiera. Patrzcie, jak ładnie katapulty robią swoją to.
The vengeance!
To, co mają robić. To jest to.
Vengeance! Will do! Kill! Cover your axes in grubby blood! Down missiles!
Dobra. Przestań strzelać, bo mi w moich ludzi będzie strzelać. W ten tak możesz walić.
Kill is ours! Our fire undimmed! Dwarf warriors! Killers! Go! Down!
Tu podejdziemy pomóc.
It is a reckoning! Blow through!
A wy jakbyście mogli okrążyć ich.
Vengeance! Nothing can stop us! Strike out! Down!
O, i on wchodzi. Tylko dać moc użyjemy tutaj, żeby jak najmniej HP było. O, i pięknie niszczcie.
Hammers!
Wydawać wbijacie już.
Thrower!
Wy w tamtych.
War of vengeance!
Wy też w tych, dobra, idzie ładnie, idzie ładnie, dobra. Twój lot jest atakowany, ale to nic się nie dzieje, bo widzę, że tutaj udaje sobie radę, wyżyna ładnie ludzi. Ale to też troszeczkę słabo, że on też i z moich ludzi wyżyna. Jakbyśmy się tam wbili dalej, chodźcie, chodźcie, chodź, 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 lordzie. Myślę, że przejdzie się, jakoś przebije się przez nich, co nie? Dawaj do przodu, dawaj do przodu, jedziesz, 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 jedziesz. Dawaj, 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 dawaj. Pieprznij im raz. I do przodu.
Move!
Co to za róg?
Axes out!
Uciekają, tak?
Quarrelers!
Zwycięstwo, super, dobra, podbiliśmy.
Rage fast! Pay back every grudge for the High King! Anu!
To jeszcze w tych postrzelamy.
War machine ready! Kazoo!
Co by trochę więcej ludzi tutaj stracili. O, tak, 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 pięknie strzały lecą. Zielonoskórych trzeba wyciąć wszystkich, co nie? Jako tutaj prawo, raczej jako brodaty krasnolud nienawidzę zielonoskórych.
The clans unite!
Dobra, zakończymy bitwę. Zakończ bitwę. No i straty 17, to nam dużo, dużo lepiej poszło niż poprzednia bitwa, no ale tam były dużo większe siły wroga, a tutaj no tak, tak mech. Coś tam było, ale nie za dużo. A wieże, bramy i inne fortyfikacje mogą zostać przejęte przez napastnika podczas oblężenia, jeśli zdobędzie... O, dali mi poczytać sobie. Cała krzywda tego świata, której nie jesteśmy w stanie naprawić ostrzami naszych toporów, zostanie przez nas pomszczona. Dobra, wielki król krasnoludów, czyli ja. Znaczy, to jest mój bohater, dobra. Frakcja może zniszczyć osady po pokonaniu obrońców w bitwie. Zniszczenie osady powoduje spalenie jej i porzucenie. Z tego co wiem, jak się porzuci, znaczy spali tą osadę porzuci, to potem można tam coś odbudować, tylko tyle, że wojsko i hajs na to leci. Więc nie za bardzo mi się tutaj opłaca cokolwiek palić, lepiej chyba wszystko przejmować, bo w sumie to też nam zwiększa tutaj, daje możliwości na budowanie większej ilości budynków, bo też i w naszej stolicy wszystkich budynków nie wybudujemy naraz, co nie? Więc zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę. Ale myślę, że damy radę. Powiem wam, że nie wiem, na multiku jak gram, to mi się to wczytuje dużo, dużo szybciej. Czasami no tak wiecie, 10 sekund i już mam. A na singlu? Na singlu się powoli, wolno, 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 wolno wczytuje. No nic, poszukam w OBS-ie jakiejś tutaj opcji, co by się dało może jakoś pauzować nagrywanie, co by pauzowało po prostu między tymi odcinkami, między wczytywaniem. To wtedy bym po prostu nie musiał renderować, a dzięki temu bym po prostu no, miał więcej czasu też na inne rzeczy. Bo jednak niestety tutaj nagrywanie, montowanie, potem renderowanie też dużo czasu zabiera. Dobra, wczytane. Zdecydowane zwycięstwo. Okej. Co nasza ta jest, tak? Ile hajsu? 55, no to malutko, ale mamy 6000 zostawione, więc coś tam zbudujemy. Zyskano poziom. Okej, czwarty poziom jest. Super. Dobra. Oczywiście zajmujemy tą filary.
For the Karazhan Core.
I skarby plus 1000 zł za to. Super.
Panie, twoi dawi zajmują się odbudową zdobytego miasta. Wiele uraz czeka na pomstę. Perfidni ludzie i krwiożercze wampiry zagrażają twojemu ludowi od północy, a twoja góra nie będzie bezpieczna, póki dycha choć jeden zielonoskóry. Ruszajmy na wojnę!
Oj, na wojnę pójdziemy. Dobra, czyli co jest? Zajmij, ograb, zniszcz lub złup określoną liczbę różnych osad. 3. Dobra, damy myślę sobie radę. Najgorzej jest to, że mamy teraz ład publiczny bardzo niski. Aha, minus 10 mamy tylko na następną turę, dobra. Ale tak samo tutaj mamy dużo, więc musimy powoli jakoś tutaj zacząć się sobie z tym ogarniać, więc myślę, że zbudowanie tego budynku, który mi da ład publiczny, był dobrym pomysłem. Nie wiem, jak wy myślicie, ale plus 5 ładu publicznego trochę nam to da. Prawda, inne rzeczy też by były spoko. To najbardziej tutaj rozwój chyba był najlepszy. O. I tempo upełnienia strat, no to by było niezłe, ale ład publiczny też jest z tego co
Piloci żyrokopterów donoszą o zielonoskórych migrujących na północ. Szpiecy twierdzą, że tamci chcą dołączyć do wyprawy orkowego watażki na złe ziemię. Czego by nie planowali, trzeba im przeszkodzić. Zbierz zastęp!
Okej, jest ich trochę. Dobra, będziemy musieli tutaj zebrać więcej ludzi na to, ale myślę, że damy radę. Dobra, jak na razie... O, tu też możemy budować, więc w sumie tak. Pokażcie mi to. Filary, filary. Aha. Czyli tych budynków mi się nie opłaca budować tutaj za bardzo. Mogę to... Komnata sparingowa. Mhm. Tak? Tak. A, tu koszary, czyli w sumie niepotrzebnie tutaj koszary klanu zbudowałem. Bo mogłem je tutaj zbudować. A tutaj, bo będziemy mogli rozwinąć tutaj na 5. poziom, czyli będziemy mogli budować tych, hangar, tak? To jest pewien problem. Ale dobra, damy radę jakoś. To może tak, może w sumie tutaj zbudujemy sobie to i rozwiniemy tam na samą górę, a tutaj zbudujemy sobie ten budynek, który daje nam... Aha, to są przychody. A tu... A drugi poziom trzeba mieć. To myślę, że to od rozwoju. Tak, rozwój tempo uzupełnienia strat będzie dobrym pomysłem, żeby to zbudować. A tutaj... No z jednej strony bym chciał przychody, z drugiej strony bym chciał ład publiczny, z jednej strony bym chciał sobie zacząć budować tutaj już warsztat oblężniczy, to mógłbym mściciele budować i niedługo działo i gromowładnych.
Sala przysiąg. Tan. Żyrokoptery, żelazne smoki. Och. Myślę, że musimy zadbać najpierw o zaplecze tutaj ekonomiczne, czy ogólnie o w ogóle moje państwo, czyli ład publiczny też jest bardzo ważny, więc też tak zrobimy. Teraz tak, tutaj rekrutujemy kogo?
Send me to vengeance!
Kuszników możemy, tak? Lokalnie, lokalnie lepiej będzie. 3 zastępy kuszników? Nie, czy może tak i wojowników. O! Bo 3 możemy na turę? Tak, 3 na turę, dobra. I tu jeszcze... Nie, tu też druga tura, dobra. Zostawmy tak, jak jest teraz. Bohatera chyba dopiero nie będzie dostaniemy kolejnego. Chociaż nie, możemy tu wziąć kogoś sobie. Brzydki, co mu daje dyscyplina wroga, minus 5. Ład publiczny minus 1. Za to, że jest brzydki. Aha, przystojny. Od ład publiczny plus 1. Król zabójców. Legendarny lord. No ale tu mam przystojnego gościa i w sumie drugi lord by się przydał. Zwerbujmy sobie go.
Let us begin.
Twój lord zebrał nową armię pod sobą. Czeka na twoje rozkazy, panie.
No dobra, super. Ale ja tu potrzebuję tak, tych i tych, tych.
For clan honor.
Ale to kilka tur. Dobra, to na razie on będzie tam sobie tam siedział w zamku, a ja puszczam. Co to jest? A, punkt umiejętności. Właśnie, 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 bo to bardzo ważna rzecz.
Throw banners! Let's march!
Upór. Co mi to da? Zmniejszenie utraty wigoru. Amunicja plus 3 dla jednostek kuszników, tak dalej. Podziemnych bitew. Koszt budowy minus 2 dla budynków stolicy, prowincji lub budynków osady. Zmniejszenie spaczenia wampira, czas trwania oblężeń, okej, szansa dobra. Pancerz plus 6, w sumie to tak możemy też tutaj jego umiejętności podbudować, dobra. To co tura. I myślę, że na dzisiaj starczy. Zrobiliśmy sobie dwie bitwy, zdobyliśmy osadę, rozbudowaliśmy troszeczkę naszą stolicę.
Summon me if you
Pamiętaj, by twoi poddani przemieszczali się wykorzystując pod drogę. W ten sposób zaoszczędzą sporo czasu.
Aha, co mi to daje? Dobra.
To war!
Jak tam? To są 10, a czy 4 na plusie. Dlaczego? No w sumie wszystko jedno. Dlaczego? Ważne, że jest, tak? A, okej, pole jęczmienia, więc teraz też musimy tylko czekać na rozwój. Dobra, ale tak jak mówiłem, kończymy dzisiaj już ten odcinek, więc mam nadzieję, że się podobało. Trochę tutaj zaczynam powoli ogarniać tą gierkę. Coraz lepiej mi idzie, mam przynajmniej taką nadzieję. Niedługo będziemy mogli coś tutaj mocniej zawalczyć z wrogiem. Tu mam jeszcze górę Skujgon?
Do podbicia. Ale na pewno to źle przeczytałem, wiem to. I wtedy będziemy mieć w srebrnej drodze wszystkie budynki i będziemy mogli wybrać jakiś tutaj ten dekret czy takiego, z tego co pamiętam, więc bardzo, bardzo dobrze, ale to mówię, dopiero w następnym odcinku, więc jeśli wam się podobało, dajcie łapę w górę, napiszcie jakiś komentarz, jeśli chodzi o jakieś porady i widzimy się już niedługo, więc na razie, pa, see ya.